Drop it.
Siemaneczko, z tej strony Stam, a dzisiaj ze mną jest
Loczek.
i gramy w Skywarsy już siódmy odcinek.
Tak. Lecimy na losową?
Tak, siódmy. Tak, losowym.
Dobra.
Widzimy się za chwilę.
3.
Już jesteśmy po przerwie.
Tak.
Mapka. 10, 15 sekund.
Dobra.
Gdzie jesteś, Loczek? Masz czarne szkło.
Ja na wprost. No, jestem na wprost. Widzisz? Skaczę.
No.
Tu. To jestem. O.
3, 2, 1.
Jeden. Szybko.
Dobra. No dobra, i taki.
Takie itemki słabe.
Słabe strasznie. Myślałem, że mam jakiś set trochę.
Ej, weź daj mi koksa małego. Ja nie mam.
Nie mam! Ja też nie mam. Na klatę muszę sobie założyć.
Idę klepać.
Dobra, mam jednego gościa. Dobra, idę na nich.
Klepię. Klepię, ale nie mogę.
Dobra, tu nikogo nie ma. W skrzynce też nic nie ma, tu też nic takiego nie ma.
Gdzie ty jesteś? Tutaj. Tu jest! Kurde, szybko.
Dobra, idę, idę, idę. Zabicie.
Zginąłem. Nie.
Zabicie. Zabiję go! A dobra, zabiłem gościa.
Bo ja nie miałem szansy, ja nie zjadłem koksa.
A! Tam typek coś buduje.
U góry jest tam, widzisz? Ej, jakiś niewidomy.
Uuu.
On schował miecz. Chyba, ty go zabijesz.
Dobra, zabiłem gościa. I został jeden. Jeden.
Ja chodzę za tobą.
Został jeden.
Tam, widzisz u góry na dachu.
No wiem, tylko chcę sobie tutaj wziąć zbrojkę. Mamy całą diaksową.
Kobla weź.
Nie, kobel mi niepotrzebny. Mam enderperłę.
A ci... Nie, bo zaraz zginiesz i wpadniesz w dół.
Mam enderperłę.
I on teraz chyba wchodzi na dół.
Tak jak w tamtym odcinku. Tak jak w tamtym odcinku, przerzucę. Ale nie, nie przerzuciłem, jest. Dobra. Widzimy się na następnej mapce. Już jesteśmy na następnej mapce. Ta moja druga ulubiona.
Dobra. A ja mam wielką chatę.
O.
O nie.
A tam też jest jakiś gościu. Pewnie sobie kupił. Bo czerwoną trzeba kupić. Tylko masz ceny początkowe.
Ja jestem tak na wskos. Widzisz, jak skaczę?
No, widzę. Masz czerwone szkło, więc widzę.
A ty czerwone.
Czarne, czarne szkło.
No właśnie. Czarny, nie mam takiego koloru. Ale że patrz, czy nikt do mnie się nie tepa, nie?
O.
A zginę.
Dobra, mamy dwie, trzy enderperły.
Złote jabłko. Zobacz, czy nikt do mnie się nie tepa. Ostrość 1, ostrość 1.
Tepam się do ciebie.
Dobra, chodź tu. Dobra, jesteś. Chodź, chodź do dziurki.
Idę, idę, ale daj mi i ty, bo ja jestem słaby.
Masz? Masz. O, coś mi nie wyrzuciło. Masz. A nic takiego.
Dzięki.
Chcesz mieczek? Masz mieczek, dobra. Masz ile mam? Ile masz enderpereł?
Dwie.
O! Tu jest jakiś typek, typek!
Klepie, klepie, o klepo!
Dobra, zabity.
Kurde, mam cztery serduszka.
Weź, bo zaraz nas jakiś typek zabije znowu.
Chodź do góry.
Dobra, czekaj. Dobra, i czekaj.
Idziemy na środek?
Dobra. Czekaj, muszę wziąć kobel. Ale dobra, mam kobel, mam kobel.
Mam cztery perły. Siema.
Dobra, jestem. Dobra, gdzie typek?
Rachona.
Uważaj, uważaj, to ktoś się nawala.
Ej!
Widzę gościa, widzę gościa.
Ej!
Dobra, zabiłem go.
Padłem! Padłem.
Spadłeś, widziałem.
Bo ten...
A on sobie niewidzialność kupił. Dobra, wygrałem. Widzimy się na następnej arence. Już jesteśmy na następnej arence?
Już zaczynamy.
Chociaż nie musimy długo czekać.
Ej, i idziesz ten, na obok, wiesz gdzie, nie?
No tam wiem, gdzie ty jesteś. Tu jest jedna skrzynka?
Tak.
O,
I chodź tak, zobacz. Chodź, chodź na środek.
źle, bardzo źle. A ja nie mam derperły.
Źle.
Muszę sobie założyć taką zwyczajną zbrojkę. Dobra, trochę kiszowa.
Zobacz, jestem tak, ja ci dam
Dobra, ja idę. Czekaj, uważaj, żeby nikt mi nie zestrzelił.
Mam dla ciebie i ty.
Dobra, ja potrzebuję klatę i ten hełm. Ja wyleję wodę tutaj na wszelki wypadek. Dobra, masz klatę lub hełm?
Klaty już nie. Masz hełm. Czekaj, masz hełm.
Klatę lub hełm. Klatę. Hełm? Dobra, dzięki. I klatę masz jakąś?
Ja klaty już nie mam. Jestem słodki.
A mieczyk masz? Diaksowy czy ten złoty? Coś takiego.
Nie mam. A masz nic?
Co?
Mam mieczyk, masz.
Ja ma... Aha, no dobra, daj go.
Okej, to ja biorę. Czekaj, musimy się podstawić, ja już nie mam enderpearl.
Dobra, to idę tam dalej.
Aha, nie? Tak. Mam.
To bardzo dobrze. Też... Nie, ja nie mam koksa.
Masz ten.
Mam klatę.
A ja dam ci hełm diaksowy.
Dobra, dzięki. Dobra, brakuje mi tylko klaty teraz, diaksowej. Już mam pełno.
Jaksowa klata, jaksowa klata.
Masz, mam, masz diaksową, mam.
Nie mam. Czekaj, łuka, szukam jakiegoś łuku.
Masz tam.
Uuu, jakiś gościu tu weszedł.
Nie, to ja. Dawaj.
Weź, nie strasz mnie aż tak.
Schowaj się, bo tam gościu mnie ma się tepa.
Czekaj, bo muszę za klatę założyć jaksową.
Kucnij, żeby on weszedł.
Dobra, górą, idzie, idzie, idzie tedy, idzie. Dobra, zabiję go.
Cały żelazny. <laughs> I ten.
Został jeszcze jeden. Gdzie on jest? O dobra, widzę go.
Tam, zobacz. Idzie do mnie.
Gdzie on jest? Widziałem go przez chwilę. Ale mi teraz zniknął. A dobra, widzę go, tam jest nick. Dawaj, tepamy się do niego.
A ja nie mam perły. A mam.
Ja mam. Trzy są. No w sumie ja mam.
Tutaj chodź, tu, na to.
Dobra, już jesteśmy.
Biedny.
Tylko żebym go trafił, proszę to. Proszę, proszę, proszę. Nie, nie trafiłem, nie trafiłem. Dobra, trafię go. Jest, trafiłem. Giń, typek, giń!
Nie!
Giń!
Zginęłem!
Dobrze, zabiłem go!
Zginęłem. Ściągnął mnie.
Jest! Dobra, widzimy się jeszcze na jeszcze... Pa, ziomeczki, z tej strony Stan i dzisiaj ze mną był
Loczek.
Pa.
Dzięki za obejrzenie tego genialnego, świetnego, epickiego, obiadowego filmu do końca. Jeżeli Ci się spodobał, to zostaw kciuka w górę. Tak, tak. Nie zwlekaj, taka okazja może się zdarzyć. Dzięki!